Witam Was serdecznie, tu Marcin Wójcik. Na moim kanale znajdziecie porady dotyczące obsługi samochodów i bezpiecznej jazdy. Jeśli chcesz, żeby Twój samochód służył Ci jak najdłużej i jeździł bez problemów, jesteś w dobrym miejscu. Zachęcam do subskrybowania kanału, żeby nie przegapić żadnych nowych treści. A teraz przechodzimy do dzisiejszego tematu.
Pożar w samochodzie to jedna z najbardziej nieoczekiwanych i niebezpiecznych sytuacji na drodze. Wiele części samochodu jest wykonanych z łatwopalnych materiałów, więc pożar w ciągu kilku minut może całkowicie zniszczyć samochód. Ponadto kierowca i pasażerowie znajdują się w śmiertelnym niebezpieczeństwie. Dlatego właściciel samochodu musi zrozumieć możliwe przyczyny pożaru samochodu i sposoby jego gaszenia. Główne przyczyny. Aby skutecznie zapobiegać pożarom w samochodzie, należy poznać ich główne przyczyny. Statystycznie najbardziej prawdopodobną przyczyną pożarów jest wyciek paliwa. Jeśli dostanie się ono na gorące części silnika, natychmiast staje w płomieniach. Oznaką wycieku benzyny jest jej zapach w kabinie, a gdy się pojawi, należy zatrzymać samochód i upewnić się, że na silniku nie ma plam benzyny. Jeśli są, należy je usunąć, a także sprawdzić przyczynę wycieku. Wadliwe okablowanie może również spowodować pożar. Naruszenie integralności izolacji prowadzi do przegrzania przewodu. Jeśli uszkodzenie to nie zostanie naprawione na czas, nastąpi zwarcie, w wyniku którego okablowanie może się zapalić. Dlatego konieczne jest monitorowanie elektryki samochodu, zwracając uwagę na najmniejsze awarie w jego działaniu, na przykład nieoczekiwane rozładowanie akumulatora. Nadmierne obciążenie silnika może spowodować przegrzanie samochodu. Gorący olej przenika przez szwy, dostaje się do cylindrów i zapala się. Z tego względu maszyna nie powinna być wykorzystywana do maksimum swoich możliwości. Pożar może być również spowodowany wadami konstrukcyjnymi pojazdu, takimi jak złe umiejscowienie zbiornika paliwa lub okablowania. Pożar jest często konsekwencją wypadku drogowego. Wypadek może skutkować wyciekiem paliwa i kontaktem z gorącymi częściami silnika. Warto więc jak najszybciej wysiąść z uszkodzonego samochodu, a następnie uciec od niego na bezpieczną odległość. Choć to przykre, samochód może spłonąć również w wyniku podpalenia. Aby uchronić się przed działaniami przestępców, należy zostawiać samochód wyłącznie na strzeżonym parkingu, zainstalować system alarmowy, pamiętać o ubezpieczeniu auta. Przeczytaj również wymogi bezpieczeństwa i zalecenia dotyczące organizacji procesu transportu zwierząt w samochodzie. Nieostrożność właściciela samochodu może doprowadzić do pożaru. Różne przedmioty pozostawione pod maską przegrzewają się i mogą stanąć w płomieniach. Dlatego musisz być uważny, Nie zapomnij odłożyć wszystkich niepotrzebnych rzeczy. Kolejność działań w przypadku pożaru samochodu. Każdy kierowca powinien z wyprzedzeniem przedstawić swoje działania w przypadku pożaru w samochodzie. Dlatego należy zapoznać się z poradami ekspertów, którzy powiedzą, co zrobić, gdy samochód się zapali. Jeśli samochód zapali się bezpośrednio na drodze, należy natychmiast przerwać jazdę, zjechać na pobocze, zaciągnąć hamulec ręczny, ewakuować pasażerów, upewnić się, że oddalili się na bezpieczną odległość, usunąć z kabiny cenne przedmioty i dokumenty. W przypadku pożaru samochodu w garażu konieczne jest wypchnięcie go na zewnątrz. Następnie należy określić ognisko pożaru. Jeśli płomień bucha spod maski, nie należy jej całkowicie otwierać, ponieważ od napływu świeżego powietrza spalanie może się nasilić i można doznać poważnych oparzeń. Wystarczy tylko lekko unieść maskę i rozpocząć gaszenie. To samo dotyczy gaszenia pożaru wewnątrz kabiny pasażerskiej. Do walki z ogniem można użyć gaśnicy, a jeśli nie ma do niej dostępu, rozwiązaniem jest piasek lub gruby koc. Jednocześnie poproś pasażera lub przechodnia o wezwanie straży pożarnej. Ważne, jeśli zauważysz, że płomienie ogarnęły zbiornik paliwa, natychmiast odsuń się od samochodu na bezpieczną odległość. Wybuch może nastąpić w każdej chwili. Środki zapobiegawcze. Powszechnie wiadomo, że najlepszą obroną przed pożarem jest zapobieganie. Konieczne jest przestrzeganie najprostszych zasad bezpieczeństwa przeciwpożarowego, upewnienie się, że przewody elektryczne i komora paliwowa silnika są w dobrym stanie, a substancje palne należy przewozić wyłącznie w szczelnie zamkniętych pojemnikach. Konieczne jest również zadbanie o sprawność gaśnicy i wcześniejsze nauczenie się jej obsługi. Do użytku w samochodzie idealnie nadaje się gaśnica proszkowa. Można nią gasić wszelkie substancje łatwopalne, a także urządzenia elektryczne pod napięciem. Do samochodu osobowego wystarczy butla o pojemności do dwóch litrów. Zaleca się kupowanie sprzętu gaśniczego wyłącznie w specjalnych sklepach, sprawdzając dostępność dokumentów. Należy sprawdzić datę ważności gaśnicy, naładować ją lub wymienić na czas. Umieść gaśnicę tak, aby w razie niebezpieczeństwa mieć do niej łatwy dostęp. Przeczytaj także kolejność działań w przypadku zarysowania samochodu. Nie zapominaj, że twoje życie jest droższe niż najdroższy samochód. Więc jeśli twoje próby samodzielnego ugaszenia pożaru do niczego nie prowadzą, pozostaw likwidację pożaru specjalnym służbom gaśniczym.